Cześć, witajcie! Jest to odcinek, który kręcimy tydzień później. Znaleźliśmy tą samą kopalnię. No i jedziemy. Domek dzisiaj będzie może już, <laughs> może się uda.
Nie rozmawiam z tobą.
Hmm. Mam focha.
Bo kłamujesz, bo kłamujesz widzów.
Cicho.
Bo tak naprawdę kręcimy to po tamtym odcinku.
Mój kilof! Wyrzuciłem go tam na dół. Skoczyłeś tam do wody?
No.
Eee. Idziemy szukać diaksów?
Ja tu na razie węgiel jak górnik zbieram.
A węgiel też dużo X P. Fajnie, by ktoś nam pooświetlał, ale nie wiem, czy się opłaca, bo to już jest przez to przeszukane wszystko. Tu nic nie ma. Chyba że kopiemy się na ten. Na zero przecinek sześć. Hm?
Nie. To zależy.
I wytniemy to, wytniemy to, dopóki nie znajdziemy diaksa. Zróbmy sobie dia-, zróbmy sobie jeden, jeden żelazny kilof. Masz piecyk?
Nie.
To ja zrobię.
Ale mam crafting. Masz crafting?
Yy, nie.
No właśnie.
Czekaj, to zrób piecyk, przepalimy to żelazo. I ja spróbuję... Który to jest poziom w ogóle? Ej, to jest dwudziesty siódmy poziom.
Lol.
To jest, co zrobimy, żeby łatwo znaleźć diaksy. Będziemy kopać taki skomplikowany tunel. Takie szanse będą bar-, i znów jeszcze parę kilofów. Tak z...
Masz piecyk. Przepal sobie.
A nie, to włóż tam żelazo od niego. Aha. Przepala się.
Tam ci, tam ci rzuć.
Po co mi piecyk? Jakby to zrobić, żeby to przyspieszyć później ten odcinek? F trzy. A, mniejsza z tym. Hm? Ile masz już?
Nie wiem. Cztery.
To jeszcze, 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 jeszcze dwa. A tutaj dokopię takie, wiesz, takie... Do sześć... To jest zero przecinek sześć, nie?
No.
Może redstone się znajdzie, to się po X P. Sorry, macie pewnie ciemno, ale ja mam... Znalazłem kopalnię. Oświetlona, kurde.
Mm. Na pewno trzeba będzie cięcia porobić. Nie?
No.
Co prawda jeszcze nigdy cięć nie robiłem, ale się spróbuję.
Zawsze musi być ten pierwszy raz.
Święte słowa.
Masz, chciałeś, więc masz.
A zrobiłeś ten? Zwykłe, brukowe?
Nie.
To miałeś zrobić jeszcze dwa. Albo ze trzy. Redstone! Ha. Ósmy poziom? To kopiemy się na szóstym, nie?
No.
To zrobimy tak, patrz. Dwa korytarze, ja będę szedł tędy, a ty tędy. I będziemy mieli większe szanse. Nie tak. Jeszcze jeden korytarz dalej. Diaks!
Mhm.
<laughs> Chciałbym. Raz mi się tylko tak zdarzyło, że kopię sobie właśnie ten tunel, żeby kopać, wiesz, ten długi tunel, żeby kopać na dół. To raz tylko się mi tak zdarzyło, że wykopałem od razu na zero przecinek sześć były yy, diamenty. Yy. Idziesz?
Czekaj. Poczekaj.
Idziesz czy nie?
Czekaj.
Ty, ty se set będziesz robił, nie?
A coś ty myślał?
I tak mamy czterdzieści żelaza w domku. Zrobiłeś te kilofy?
Jak... No, dałem ci jeden.
Ale zwykłe, kamienne.
Nie.
Czekaj, to ja zrobię. Zrobię parę patyków. trzydzieści sześć patyków wystarczy? Yy, I zrobię tak z po dwa kilofy jeszcze na głowę. I chodź tutaj. Albo ja do ciebie idę. Idę na dół.
Bedrock, hehe. Ej, nie tak miało być. Aha, ty kopiesz ten, dobra. Ej, weź ten, weź ten. Kilofy dwa. I popatrzcie, ty kopiesz tędy tunel, a ja kopię tędy i mamy większe szanse. Nie?
No okej.
Tylko nie kop tym żelaznym. Szkoda trochę.
Mhm.
A redstone kopiemy?
Nie wiem, X jest zawsze.
Podobno będzie można robić mechanizmy. To się tłoki kupi. Redstone mamy. Murzyn kropka P L D. F trzy. No, miałem wyłączyć. Robimy cięcie?
No nie wiem.
Albo później to wytnę w programie. Dobra, niech nagrywa. Wungiel. Pod wunglem, wungle czasami skopi, skopaj, no bo tam czasami są pod nim diaksy.
Węgiel.
O, jesteś koło mnie.
Jest pewnie ten sam co ty.
Dzień dobry. Oświetlasz se? Diaks!
No, zrobiłem.
Ej, patrz! Jak ty mogłeś? Jak ty mogłeś?
<laughs>
Ja! <laughs>
Złaź mojej dróżki, nie widziałem go.
Ja. Jeden.
Drugi, drugi.
Dwa. Mamy już miecz. <laughs> Jaki? Ty czujesz i byśmy się tak do...
Jest trzeci.
I byśmy się tak...
Czwarty.
I byśmy się tak do domu wrócili.
Mamy po dwa miecze.
Dobrze, że się przekopałem. Co będziemy robić z tych, tych, tych... Yy... Tylko na razie nic nie rób, okej?
No.
Otwarli sklep. Patrz na czat. Ty bez kitu idziesz sobie w najlepsze, a ja te. Dobrze, że ten węgiel. Bo byśmy pewnie nie wracali się tą ścieżką, tylko hobę, nie?
Mhm. No. Ale w sumie jakby...
Tak szybko to jeszcze chyba nigdy diaksa nie znalazłem. Ile masz tych diaksów?
Dwa.
Dwa?
No.
A gdzie reszta?
Ty masz.
Dałeś mi? O, mam. O, fajnie, mam diaksa. A! Jezus! O kurde! O kurde! Chodź tutaj. Przekop się trochę.
Tu jestem, tutaj, tutaj, chodź tędy.
Czekaj.
Żelazo nad tobą. Ej, no patrz, zrobiliśmy kółko. Tu jestem. I rozkop ten bruk.
No.
Co robisz?
Nie wiem. Zrób cięcie.
Rozkop, rozkop.
Zrób cięcie.
Czemu? Dobra.
Zrób cięcie.
Dobra, jestem z powrotem. Wiperek musiał skończyć niestety. Z pewnych powodów. My jeszcze dociągniemy do tych dwunastu minut. Ale to już zaraz ten. Słyszę głośno lawę. Chwilkę jeszcze pokopiemy. Czyli jednak domu wam nie pokażę. Hmm. Przejdźmy jeszcze, bo tam będzie kopalnia pewnie jakaś fajna. Hmm, na takim niskim poziomie to tam diaksy występują często. Jak to idzie wysoko. Kurde. O kurde. A, to jest tylko taka ściema. Dobra, mamy cztery diaksy, nieźle. Dwa miecze. Tu lepiej nie iść tak blisko teraz. No to tak. No to komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i cześć. Pa, pa, pa.